Drogi Bronku, wszyscy ciebie bardzo cenimy.
Oj, tatko, gdzie my trafili? A może to już nie Polska?
A na kogo się nie jedą?
Na nas, tatko!
Czas na spokój, szacunek, budowanie. By żyło się lepiej. Wszystkim.
Amen.
Proszę pani, ja nie jestem przeciwnikiem.
No, żeby ja był bleszczaty na jedno oko, to bym może uwierzył.
No, formą... Um...
A ty czego taki zmartwiony? Był czas przywyknąć przecie.
Kiedy ktoś zatem spyta, a konkretnie z jakiej części Polski? Odpowiadam, konkretnie z całej Polski.
Amen.
Każde dziecko, które się w Polsce rodzi, na dzień dobry ma do zapłacenia ponad osiemnaście tysięcy długu publicznego.
A tak zagrzęzli my, czort karty rozdaje.
Minęła minuta, dosyć tego jest.
Witia, dawaj na baniaka z benzyna.
Premia jest spłacona.
Premia resztę ograbić.
Kontraktu na dostawy gazu.
Gdzie indziej nie można było, a?
Dziś kasyna i salony gier stoją w dużej mierze przed widmem bankructwa, bo nie wytrzymują obciążeń finansowych.
Oj człowieku, ile tu się nałgać trzeba, żeby sprawę uczciwie załatwić.
Powiedzieli, że wojska idzie, trzeba iść kury polapać.
Aha.
Panie premierze, komendant główny policji, generalny inspektor Matej.
Potrzebna nasza fatyga, milicja już tam była.
E, prędzej za bimbrem niż za tym oszustem.
Świadomość tego dziedzictwa, które stanowi patrymonium Gniezna, Kościoła, który jest w Polsce i całej ojczyzny.
Jak ty mógł, dobry Panie Boże, tak się pomylić?
Zaprzysiężenie prezydenta to zawsze święto polskiej państwowości.
Ot i nastał koniec na samym początku. Niemca zwąchał, to zaraz krzyczy. Dziadka się wdał.
A, a na co mnie to?
Za demokrację od czasu do czasu był, ale przeciw oszukańcom zawsze.
Raru, growe, rura.
Jaki on oszukaniec? Fachowiec na urzędzie.
Będę strzegł niezłomnie godności narodu.
Jeszcze we mnie krew nie zastygła, a wy już moje ziemię byle komu oddajecie?
Przyszły rok, i to jest dobra wiadomość, to jest optymistyczna wiadomość, może być znacznie lepszy.
A jakaż to przyszłość będzie, jak od zwykłej świni zależy?
Ale to jest wszystko na
Taki wstyd.
Ty tego gada! On tak przyjął!
Dowodem na to, że Polska w dalszym ciągu jest dzikim krajem.
Nie, nie trzymaj mnie, bo nie dzierżę, jestem złodziejem!
Proszę dla kondycji coś zostawić z dawnych czasów, z bojowości i z tradycji.
Nie.
A wiersze gadał?
Wysoki.
No to przecież ten sam oszust, co mnie jako Zenon Adamiec na czternaście tysięcy oszukał.
Ale on jest psychiatrą i on może to rozumie.
Dzieci. Bo już jest przygotowywana strategia wyjścia z NATO.
Polacy sobie radzą, bo jesteśmy członkiem Unii Europejskiej.
Jego nie można puszczać między ludzi.
To my już lepszego swojaka na eksport nie mamy, tylko takiego tabana.
Że ta Karta Praw Podstawowych, na przykład w czwartym rozdziale Solidarność, mogłaby gwarantować w Polsce podobnie.
Machlacze jak u nas nawozami. Kazimierz, co zrobisz?
Sodoma Gomora, popatrz.
Nadal się gubię i nadal potrzebuję pomocy czasami.
My chyba do piekła popadli. Ja wysiadam.
Dużą radością jest ogród na Suwalszczyźnie.
A czy ona chociaż żona?
Zgasić światło.
Gaś!